Tu witamy Mateusza w Liberalnej Telewizji Morskiej i Mateusz jest
Szklanka to nie jest bim bam, tylko bim bim.
przedstawiciel firmy Super Drop, ale też i przedstawiciel e, firmy Redemptoris Mater.
O jest, nie no to teraz to jest...
O matko, teraz to pojechałeś. No to co było fajnego w tym rejsie?
Teraz już...
A...
Teraz już nic nie mogę powiedzieć szczerze, kurczę, już tak...
A. Czy możemy to wyciąć, przepraszam, lub zadzwonić na miasto?
Dobra, kurczę, no.
Jeszcze raz, to co, co się podobało Ci najbardziej podczas rejsu?
Dobra, no. Naleśniki.
E, A słuchaj, a zabierzemy naszego kamerzystę, czy nie bardzo?
Myślę, że tak. Znaczy nie, nie, to jest głupią powiedzieć, że myślę.
Nie.
Jestem pewny, że tak.
A, jestem pewny, ale on tak kręci jakoś, że nie bardzo.
No, bo są fale, zobacz, fale są. To jest buja.
Nie, no ale to, to już niewiele tych fal.
On buja, on buja.
Naprawdę. Nie, chłopak chyba nie ma pomysłu na te filmy, co my tu mamy, nie?
Nie, nie ma pomysłu?
Nie ma?
Ma, tylko on generalnie powinien się wyspać, napić coli.
A, a on ma mało śpi.
Matko, jaką mam ochotę na kole.
Napić się coli.
Mało śpi.
Wiesz co on dzisiaj jadł?
Uroczy. Co?
Łyżkami Nutellę. Myślałem, że bańki puszczę nosem.
Stary chłopa Nutellę wcina.
Nie? Ale taki jest pragnienie, więc to jest coś, co mu brakuje.
To czy...
Więc takie rzeczy trzeba zapewniać takim ludziom.
Nutellę i tik-tak. I wczoraj dostał tik-taki, to może po tych tik-takach tak szalał.
Tik-taki. Co się te...
Czyli generalnie następny rejs, jak widać, musimy popłynąć w innej ekipie.
W innej ekipie i z innej strony.
Czyli z Piaseczna do Prażmowa.
A
Jeziorką. Rejs nieuchronnie zbliża się ku końcowi, bo pozostało już niewiele dni. I ma- miejmy nadzieję, że dzieciaki będą to bardzo mile wspominały, a swoją postawą też i taką tymi cechami, które wyrobiły sobie podczas tego rejsu, no będą też promowały ideę katolickiej szkoły pod żaglami, że można łączyć takie z pozoru dwa odległe światy. Żeglarstwo, gdzie świat żeglarstwa, ludzie, te wszystkie czynności, to no, jest taki zawsze ciężki, wymagający i ta taka strefa delikatna, katolicka, chrześcijańska, gdzie staramy się właśnie e, żyć takimi wartościami, współpracować i myślę, że żaglowiec jest takim doskonałym miejscem, gdzie te dwa światy można ze sobą łączyć, a one potem za jakiś czas się wzajemnie przenikają. Także serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do oglądania różnych materiałów, które powstaną z tego rejsu lub powstały już. No i przyłączajcie się do nas, może popłyniemy kiedyś wspólnie razem na rejs. Trzymajcie się.